Cześć. Za 3 dni minie 4 tygodnie, od kiedy posadziłem sadzonki małych kolokazji. Tam był filmik nagrany. No i na dzień dzisiejszy tak wygląda mała Black Stem kolokazja. Kolejna kolokazja Madeira. A widać, łodyga już nabrzmiała, nabrała masy. Ogólnie te kolokazje powypuszczały. No to akurat ma jeden ładny listek, tylko te pozostałe takie są zmarniałe trochę. Ale ogólnie były problemy z przędziorkami, pryskałem również te tutaj na polecku. Opryski niszczyły mi trochę czasem te liście. Opryski, może i te przędziorki też trochę podgryzały. Także nie jestem pewny do końca, ale po opryskach zauważyłem, że też listki marniały. Ale już jest wszystko na dobrej drodze. Kolokazje zaczynają ładnie rosnąć. Madeira. Kolejna. Sangria. Kolokazja Sangria. Kolokazja, a dokładnie leukokazja Gigantea variegata. O. No. Ciągnie ładnie. Tu kilka liści jest do wycięcia, ale nie robiłem przed nagrywaniem żadnej kosmetyki. Tutaj po prostu burza minęła. Przed chwilą była burza. Zrobiło się chłodniej i mówię, nagram filmik. Pokażę, jak to wygląda na dzień dzisiejszy u mnie. I tak, Faraon Mask. Faraon Mask. Daje radę sobie. Taka malutka, a daje radę. Chicago Harlekin. O, jednak posadziłem Harlekina. A ostatnio w filmiku z tunelu mówiłem, że chyba nie posadziłem, a jednak posadzona jest Harlekin. No ładnie, też ładnie. O, już sztywno siedzi w gruncie. Pewnie korzenie już tam buszują. Konkretnie.
Yellow Splash. To była taka sadzoneczka z zielonym, jednolitym listkiem. Oto chyba ten liść. No i jednak wypuściła później już ładne, wybarwione listki. Sztywno stoi już w gruncie. Yellow Splash. Milky Way. Milky Way, Milky Way, podobnie jak inne, jak kilka innych tutaj z tych, chyba większość. Jeszcze nigdy nie sadziłem ich w gruncie, nawet jako większych sadzonek. Także no nie mam pewności, czy wszystkie one sobie dadzą radę w gruncie, ale na razie widać, że sobie dają radę. Milky Way. Stare listki. No. Następna. To jest, zdaje się, tak, Black Marble. Black Marble. Też podobnie jak inne. To jest starszy. A tutaj jeszcze taka była obok Xanthosoma Lima Zinger. Już wcześniej trochę rosła, kilka dni wcześniej było posadzone. Idziemy dalej. No, tutaj. Tu jest Lima Ade. Lima Ade. O. A to jest ten pierwszy listek, widać. Zniszczony już. Czy te pierwsze liście to po prostu, ale nie, to widać chyba też po przędziorku jakieś ślady. No, ale tu już jest ładny, zdrowiutki. Lima Ade. I Midori Sour. Midori, Lima Ade już sadzona, miałem sadzoną już w poprzednich latach, ale Midori Sour nigdy nie miałem posadzonej chyba tutaj w gruncie na poletku. I też sobie rośnie. Stare listki. Tu już idzie ładny. Maurelaski też puchną w oczach. Już takie solidne liście dostają. Te szklarniowo-tunelowe pomału będą do wycięcia. Ale wracamy do kolokazji. Black Bounty. O. Najładniejszy liściek. No te stare są podniszczone.
Idziemy dalej. Black Bounty już też sadziłem w poprzednich latach, ale tej nie sadziłem. Black Window. Black Window. O. Ładne, czyściutkie. Nie ma już żadnego robactwa. No, dobrze. I Yellow Window. Yellow Window. Yellow Window puszcza tutaj malucha już. I to chyba byłoby wszystkie. Nie, tu jeszcze jakaś jedna jest. Tiger Strip. O, Tiger Strip. No, robiła pokazówę jakoś zimową porą. Taka wielka urosła jej mama w tunelu. No, zobaczymy, co ona pokaże tutaj w gruncie. Tiger Strip. No i tak to wygląda. Dobra. Na razie.